Świat hip-hopu pogrążony w smutku. Raperzy żegnają Pono. Śmierć Rafała Pono Poniedzielskiego wstrząsnęła polskim światem muzyki. Jeden z współtwórców Zip Składu i duetu TPWC odszedł, pozostawiając po sobie ogromne dziedzictwo artystyczne i emocjonalne. O jego śmierci poinformował najbliższy przyjaciel i współpracownik Wojtek Sokół. W sieci pojawiły się dziesiątki pożegnalnych wpisów od kolegów z branży, a fani nie kryją poruszenia. Rafał Poniedzielski, znany jako Pono, był jednym z tych artystów, którzy współtworzyli polską scenę hip-hopową. Dla wielu stanowił symbol szczerości i autentyczności. Wiadomość o jego śmierci rozeszła się błyskawicznie i pogrążyła w żałobie całe środowisko rapowe. Wzruszający wpis Wojtka Sokoła, z którym Pono przez lata tworzył niezapomniane utwory, stał się jednym z najczęściej udostępnianych pożegnań w polskim internecie. Pono nie żyje. Raper miał tylko 49 lat. Pono był jednym z filarów Zip Składu, grupy, która w latach 90. zdefiniowała brzmienie polskiego ulicznego rapu. Jego charakterystyczny głos i szczere teksty sprawiły, że zyskał szacunek w środowisku i status legendy. Współpraca z Sokołem zaowocowała powstaniem duetu TPWC, który wypuścił kultowe już utwory, takie jak Nieśmiertelna nawijka Zip Składowa czy W aucie. Ten ostatni, z udziałem Piotra Fronczewskiego, stał się hitem 2008 roku. Artysta rozwijał też karierę solową, jego debiutancki album Hołd z 2002 roku otworzył serię płyt, które na stałe zapisały się w historii gatunku. Ostatni krążek Pono wydał 4 lata temu, ale mimo mniejszej aktywności na scenie, nigdy nie przestał być obecny w świadomości fanów. Poza muzyką raper był zaangażowany w działalność społeczną. Założył fundację wspierającą dzieci uzdolnione artystycznie, lecz potrzebujące wsparcia finansowego. W jednym z nielicznych wywiadów, udzielonych w 2018 roku, Pono przyznał, że największą inspiracją w jego życiu jest córka.
Wieść o śmierci artysty poruszyła środowisko hip-hopowe. Liroy pożegnał go wzruszającymi słowami, publikując fragment wspólnego teledysku. Rafał, co tu się stało? Spoczywaj w pokoju, przyjacielu, napisał Liroy. Słowa pożegnania pojawiły się również na profilach Pelsona, Pei czy Jakuba Żulczyka. Wszyscy zgodnie podkreślają, że Pono był nie tylko wybitnym artystą, ale też człowiekiem o wielkim sercu. Rafał, co tu się stało? Spoczywaj w pokoju, przyjacielu, napisał Pelson. To, co po mnie zostanie, to te słowa. RIP Pono, czytamy we wpisie Jakuba Żulczyka.